To są rzeczy, które były przy poszkodowanym. Zechce pani zerknąć? Mimo że telefon Wolskiego był uszkodzony, udało nam się odzyskać część danych. W spisie połączeń odkryliśmy jeden ciekawy numer. Należy do niejakiego Arkadiusza Traczyka. Nieciekawy typ. Arkadiusz Traczyk. Mówi pani to coś?
Nie znam go, nie wiem, kto to jest.
A Wolski dzwonił do niego około minuty przed wybuchem.
Dostał wiadomość z warsztatu samochodowego. Mówił, że idzie po...
Nikt z warsztatu wtedy do niego nie dzwonił. Sprawdziliśmy numery. Czy Wolski był uzależniony?
Słucham?
Może Traczyk dostarczał mu prochy?
Co jest na tym zdjęciu? Co jest na tym zdjęciu? To na ciebie miał? Tak? Mów!